Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w imieniu naszego Zbawiciela, Pana Jezusa Chrystusa. Jeszcze nie miałam okazji, a zapewne jak niektórzy wiedzą, z początkiem roku wyszłam za mąż. Pan Bóg dał mi dobrego, wierzącego człowieka. Jesteśmy bardzo szczęśliwi dzięki Panu Bogu. I chciałam oddać za to właśnie Panu Bogu chwałę i cześć. Przede wszystkim chciałam podziękować Wam wszystkim za ten wspaniały czas, jaki tu z Wami spędziłam. Przez te około trzy lata, może niecałe, ale, ale bardzo serdecznie dziękuję. Jestem tutaj z moim mężem. Chcieliśmy oboje przekazać serdeczne pozdrowienia dla całego zboru, ze zboru naszego właśnie w Bytomiu, tam gdzie teraz jesteśmy. Także bardzo, bardzo dziękuję.